Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Któż nie chciałby kupić porządnego auta po nobliwym starszym panu? Zawsze od tego zdania zaczynam film, kiedy mamy do sprzedania samochód naszego przyjaciela, pana Jurka. A trochę tych samochodów już było. Był Citroen C-Crosser, no było tych samochodów na przestrzeni lat. Zanim jeszcze nagrywaliśmy filmy, zatrzęsienie, wszystkie były dobre, wszystkie były porządne. No ten jest chyba najlepszy z nich wszystkich. To jest Mercedes klasy E w wersji All Terrain z roku 2018. Tu nam się zrobiło jakby luksusowo. All Terrain, czyli napęd na wszystkie koła. All Terrain, czyli widzicie tutaj nakładki na błotniki, na progi. Widzicie trochę większe koła. Tutaj w ogóle jest drugi komplet przepięknych alufelg dedykowanych do tego modelu właśnie z nowymi oponami letnimi. On teraz stoi na nowej zimówce. Czy w takim razie jest to SUV? No nie, no nie jest to SUV, jest trochę wyższy. Można sobie regulować pneumatyczne zawieszenie, ma zupełnie inną elektronikę od zawieszenia, od ESP, od wszystkich systemów niż zwykła E-klasa. Natomiast jest to coś pomiędzy SUV-em a luksusowym kombi. Bardzo luksusowym kombi, o czym też się zaraz przekonacie. Lakier w oryginale, kilometry w oryginale. Samochód 2,5 roku temu przyjechał z Niemiec. My go sprowadzaliśmy, także znamy to auto. Nic tak naprawdę się od tamtej pory z tym samochodem nie pogorszyło. Nie było żadnej szkody, nie było żadnej poważnej awarii. O nowych oponach już mówiłem. Mamy tutaj inteligentne reflektory full LEDowe, które to są świetne. Jazda w nocy tym samochodem to jest przyjemność. Zresztą podobnie jak na przykład tą BMW, która ma lasery. Tutaj ustawiamy sobie automatyczne długie. Światła nam wycinają samochody jadące przed nami. Światła są nam w stanie wskazać jakiegoś tam człowieka, który po poboczu chodzi. Jest to naprawdę bardzo duża wygoda i dla kogoś, kto widzi gorzej, i dla kogoś, kto widzi normalnie. Jest to po prostu bezpieczeństwo i komfort na najwyższym poziomie. Otworzymy bagażnik. Klapa elektryczna, kamery 360, 640 litrów na 1800 bodajże 20. Bagażnik ogromny. Bardzo duży bagażnik, koła zapasowego nie ma. Klapa, to wiadomo, że elektryczna, ale moi drodzy, mamy też elektryczny, fabryczny hak. Mamy coś, za co no jakiś Niemiec kiedyś dopłacił całkiem sporo pieniędzy. Widzicie, tutaj nie ma nigdzie śladu, żeby samochód posiadał hak, natomiast hak elektryczny, fabryczny jest. Jest to bardzo fajny dodatek. Taki samochód, jak był nowy, kosztował między 250 a 400 tysięcy złotych ponad. No tutaj temu autu jest bliżej do tej górnej wartości, bo tak naprawdę dużo łatwiej jest wymienić to, czego ten samochód nie ma, niż po kolei recytować to, co ma. No bo ma aktywny tempomat, sam jest w stanie się prowadzić, ma autonomiczny system prowadzenia, ma szyberdach, ma dużą nawigację, która tutaj, no już wsiądę do środka, pokażę. Mnóstwo miejsca z tyłu. Nie bez powodu kiedyś E-klasa była samochodem bardzo lubianym przez taksówkarzy. Zobaczcie, jak ogromny jest ten monitor. Przecież monitory pierwszych komputerów były niewiele tak naprawdę mniejsze niż... Nie wiem, ile to ma cali. Natomiast monitor jest bardzo, bardzo duży. No, materiały tutaj w tym samochodzie są wspaniałe. Są wspaniałe, tutaj jakość jest na najwyższym poziomie. Czuć w tym samochodzie luksus. Nie jest to zwykła E-klasa, która gdzieś tam sobie zbiera pasażerów spod lotniska czy z hotelu. Jest to samochód skonfigurowany ze smakiem. Fotele z pamięcią, fotele grzane, wentylowane. Zegary mamy klasyczne. Tutaj ktoś ewidentnie nie chciał tych wirtualnych kokpitów. Ja też, co powtarzałem wielokrotnie w filmach, jestem fanem prawdziwych, klasycznych zegarów w samochodzie, a nie tabletów. Także ze wszystkich opcji, które ten samochód może mieć, nie ma nagłośnienia typu Burmester i nie ma wirtualnego kokpitu. Wszystko inne ma. Zobaczcie, jak jest wykończony ten samochód, jest jak nowy. Wygląda, jakby wczoraj wyjechał prosto spod igły. Nieporysowany, nieponiszczony, niepodziobany. W środku spójrzcie na kierownicę. 165 tysięcy kilometrów. Ostatnia wizyta w serwisie w ASO w Polsce przy 155. I przy tych 155 tysiącach został wymieniony olej w automatycznej skrzyni biegów. Skrzynia w tym samochodzie chodzi jak w nowym fabrycznie aucie. 10 tysięcy kilometrów temu jest wymieniony olej. Możecie sobie sprawdzić, w ogłoszeniu będzie podany WIN. Było to robione, zdaje się, w Olsztynie, bo tam samochód też przez te 2,5 roku sobie jeździł.
Pod maską dwulitrowy diesel, tak, to jest 220D, dwulitrowy diesel, 194 konie, mechaniczne 400 Nm, dostępne już od samego dołu. Ktoś by mógł powiedzieć, że przydałoby się 3 litry, niekoniecznie. Niekoniecznie, bo jeżeli komuś wystarczy około 8 sekund do setki, około 230 km prędkości maksymalnej, jeżeli komuś zależy na małym spalaniu, a ten samochód nie jest w stanie spalić po mieście więcej niż 8 litrów, w trasie zależy jak jedziemy. Natomiast to spalanie też będzie, naprawdę będzie nieduże. Każdy, kto jechał takim samochodem w trasie, potwierdzi to samo, że on jadąc z prędkościami zbliżonymi do dozwolonych, mówiąc kolokwialnie, nie pali po prostu nic. Tutaj ten silnik doskonale się w tym samochodzie sprawdza, a jak sobie popatrzycie po chociażby niemieckich portalach, to zobaczycie, jak ogromne, jak astronomiczne przebiegi robią taksówki z tym właśnie dwulitrowym motorem diesla pod maską. Są to naprawdę przebiegi, no u nas w ogłoszeniach nie ma samochodów z takimi przebiegami. Podsumowując, gwarantowany przebieg, gwarantowana bezwypadkowość, wspaniałe, bardzo, ale to bardzo luksusowe auto, prezentujące się jak milion dolarów. Dostępne u nas w Jabłonowie w każdej chwili do kupienia. Zapraszam, polecam.